Witam Państwa, odnosząc się do wywołania do tablicy przez Byka Sławka, chciałem powiedzieć, no, chciałeś zapytać mnie, dlaczego nie nagrywam i tam coś tam, coś tam. No to wiadomo, mam teraz drugi kanał. A po pierwsze to od miesiąca trenuję na publicznej siłowni, więc to ciężko się nagrywa. Czasem tam jakieś ujęcie nagram dla siebie, żeby sprawdzić technikę, nie? I takie, wiesz, takie myczki. No bo pierwszy miesiąc to jest dopiero testowanie. Testowanie mojej sprawności, tego, czy pamiętam technikę jakąś, czy robię jakąś nową technikę i tak dalej, nie? Druga sprawa jest taka, <clears throat> że ja sam nie wiem, na czym stoję, bo to mówię, trzeba przetestować wszystko. Teraz mam nowy plan, nowe metody treningowe. Muszę też ten plan sprawdzić. W miarę sprawdzania każdy sportowiec indywidualnie może modyfikować plan. To nie jest tak, że się dostaje plan, a rób to, bo to robił, kurde, Klokow, bo Borys Szejko mu to kazał robić na przykład. No nie, nie, no jest plan, którego się trzymamy, jest założenie pewne, którego się trzymamy, ale jak to wychodzi w praniu, wszystko wychodzi i tak, no możemy znać swoje ciało, ale trzeba to tam dalej modernizować. No i ja właśnie tak testuję, modernizuję. Od razu powiem, że mam nową technikę przysiadów. Będę też siadał w butach niedługo, w sumie za tydzień. No i w sumie co, wreszcie mam kasę na zdrowe jedzenie, zero stresu, codziennie się uśmiecham, pracuję mniej niż wcześniej, także wszystko jest lepiej, nie? Czyli jest lepiej, lepiej, lepiej do przodu. No i porównując tą formę, którą mam teraz, czyli po jeden rok w ogóle nie trenowałem. Dopiero zacząłem trenować, jak byłem na wsi u mamy, to ja tam worek 100-kilowy przerzucałem i się pociągałem na tych kółkach olimpijskich, nie? No to powiedzmy, że się zaprawiłem tam maj, czerwiec, no i cały lipiec chodziłem na plac zabaw kalisteniczny. Sierpień przetrenowałem na publicznej siłowni. No i na starcie miałem takie rzeczy jak, porównam to do takiej formy nietopowej, jak kiedyś ćwiczyłem, ale takiej, no że ćwiczyłem, no wiadomo, czasem się popierdalało, wypiło się czy coś, ale zawsze tak było, że na przykład podchodziłem na ławkę, no 125 musiało od razu iść, 130, no powinno iść w normalnej takiej dobrej formie, ale czasem coś tam nie wyszło. No to teraz na przykład jak się położyłem, to 120 poszło, więc spadek 10 kilo, jeszcze węższym chwytem wyciskam, więc spadek 10 kilo w porównaniu do tego, jak byłem w normalnej takiej formie, to jest nic. Druga sprawa, przysiad. Przysiad, no to kiedyś tam miałem rekord 170, treningowo robiłem powiedzmy 150, 160, no to teraz treningowo robię 110.
Jak podszedłem od razu, tak z buta nie ćwicząc, to zrobiłem chyba na taką rozgrzewkę, zrobiłem 120 i mówię, no dobra, tam dalej nie muszę robić, no ale sądzę, że do 140, 150 bym tak doszedł, no tak średnio, ale teraz robię ten przysiad o wiele lepiej, bardziej prosto, nie że leżę jak głupi i lecę na pysk, nie stoję jakoś szeroko jak jakiś kurde, no nie wiem, jakiś Jean-Claude Van Damme, tylko stoję dość wężej niż wcześniej, więc to jest no, dziwne na moją budowę, ale no sprawdza się. A martwy ciąg jeszcze. Martwy ciąg, jak sprawdziłem, tak z buta podszedłem, <laughs> mówię, ciekawe ile podniosę w ogóle, nie? Bo ja to zawsze te paski i tak dalej, ręce słabe. No to 170 normalnie, 180 normalnie, 190 normalnie, no to mówię, dobra, to zrobię 100, 190 na 3 seryjki, 3 seryjki ze 190 pykłem. No kiedyś miałem rekord 213 na 3 razy, a to takie gówno było. A zawsze jak trenowałem, no to 190 to zawsze to rampy robiłem, nie? Treningowo 190 było normalnie. No a jak teraz podszedłem i od razu, no to o, trapbara też byku widzę, że robisz, no to ja też trapbara robię, ale z chodzeniem, nie? No to też tam to 160, 170 to już czuję, że ten chwyt no jest ciężki, już puszcza, już puszcza, 170, 80, 190 jak maszeruję, to już kurde mi wylatuje z rąk, bardzo słaby chwyt mam. Choć z chwytem jest tak, że jeden dzień jest dobry, drugi słabszy, bo wiadomo jak to w pracy i tak dalej, jeszcze nie? Zajechane jakieś tam te tam odciski czy coś. Czyli martwy ciąg można nie robić rok i się stoi na tym samym praktycznie. A jeszcze może to czasem lepiej wyjść nawet. Co tam jeszcze było? No OHP, no to wiadomo, tam 15 kg mniej powiedzmy. No, zajebiście. No, w ogóle to miała być minutowa odpowiedź. No kit.